Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza Ochotniczej Straży Pożarnej w Porębie Radlnej to zgrana grupa. Pełni zapału młodzi ludzie dążą do tego, by za parę lat zostać strażakami wyjeżdżającymi do działań ratowniczych. Wymaga to systematycznej pracy, dobrego przygotowania, czemu sprzyja udział w licznych zawodach, takich jak halowe zawody sportowo-pożarnicze, zawody z wiedzy pożarniczej, zawody z udzielania pierwszej pomocy, ćwiczenia z rozwijania linii gaśniczych, zakładania ubrania specjalnego i wiele innych. Dobrą okazją do integracji był turniej w FIFA i wyjazd do jednostki ratowniczo-gaśniczej numer jeden w Tarnowie. Do tej pory wśród drużyny wspominane są dwudziestoczterogodzinne zajęcia pod tytułem Dzień z życia strażaka i nocne alarmy podczas zajęć. Działalność drużyny to także uczestnictwo w wydarzeniach kulturowych, takich jak dożynki parafialne, gminne czy uroczystości patriotyczne.
Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza to nauka i zabawa w jednym.
Uczymy się obsługi sprzętu, zasad B H P, teorii pożarnictwa i pierwszej pomocy.
Ale zawsze z humorem.
Ważne są wspólne doświadczenia, które uczą odpowiedzialności i przygotowują do działania w każdej sytuacji.
W tym roku uczyliśmy się i powtarzaliśmy takie ćwiczenia jak udzielanie pierwszej pomocy,
Zwijanie i rozwijanie węży, była także nauka nazw różnych sprzętów strażackich i wiele innych zajęć.
Ten rok był dla nas czasem nauki nowych umiejętności fachu strażackiego. Szczególnie podobały mi się zajęcia dwudziestoczterogodzinne.
Każdy dzień spędzony w remizie jest super, ale najlepsze są chwile, gdy nasi starsi koledzy wyjeżdżają do działań. I wtedy możemy obserwować od środka, jak wygląda ich wyjazd na akcję.
Dla mnie wyjątkowym doświadczeniem było zakładanie ubrania bojowego na czas i symulowanie wyjazdu na akcję.
Braliśmy też udział w halowych zawodach sportowo-pożarniczych i warto dodać, że w dwóch z nich zdobyliśmy pierwsze miejsca.
Ten rok był naprawdę super, bo często organizowane były różne zajęcia. Mi się bardzo podobało i zachęcam też Was do służby w Młodzieżowej Drużynie Pożarniczej w Porębie Radlnej.
Bycie członkiem Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej w Porębie Radlnej jest super doświadczeniem. Zapraszamy każdego z Was.
To jest coś wyjątkowego, że można robić to, co się lubi w poczuciu, że robi się coś dobrego, coś potrzebnego, co służy innym, co za parę lat może stać się prawdziwym życiowym powołaniem.